Hej, jestem Jules i dzisiaj rankedy Clove, lecimy pomału do Immortala. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę pod filmikiem, wbijcie co najmniej dwieście osiemdziesiąt dwa. Zostawcie suba, jeśli jesteście nowi, żeby nie przegapić filmiku i wpadajcie na moje socialki, na streamki. Streamy są obecnie od poniedziałku do piątku od godziny czternastej do wieczora, więc wpadajcie, dobra. Lecimy z odcinkiem. Dobra, instalokowanie Clove, bo ludzie zaczynają zabierać Clove. Cię wbijesz D dwa, chciałbym.
Wings! How are you, wee fella?
Uh, he has no idea what you just said.
Jezu, uwielbiam voice line Clove, Clove literalnie Zac- y, zaczyna udawać y, dźwięki Wingmana. Jakby ja, ja tak reluję z Clove po prostu, nie?
Clove and uh, Gecko.
Chłopco patrzy po pikrandze.
Drop in a
Oh, oh.
Can you refreshing? I shot somebody.
Dobra, zabiłem dwóch, zobaczymy, co moja drużyna zrobi.
No peeking.
Wydaje mi się, że uratowałem mu życie. Please, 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 sześć H P, sześć H P, sześć H P clutch.
thirty seconds left.
Aaaa! Ale dziwne smoki.
Spike down A.
I got the spike.
Hold on, hold on, hold on.
Uh, two backside, fifty on Clove. Nice, good job, man.
Last player standing.
Let's go! Wygraliśmy jako rundę.
Spike down B.
O. Czemu ja dostaję... Boże, co się dzieje? Co? Nie wiem, robimy trochę kraksę, ale to wychodzi, więc... O, one more, one more.
Left and right.
One enemy remaining.
Kurde, cztery K. Co się dzieje? Ale się da dzisiaj. Już osiem fragów mam. Prawie Ace'a zrobię. Prawie... Ej, miałem szansę na sześć K. Patrzcie, osiemdziesiąt osiem Sage. No i... Nie, Gekko zabiłem w końcu. Tak to się... A, bo ja po rezie, dobra. Ale Clove się... Nie, zabiłem dwa razy Clove.
Yeah,
Miałem szansę na sześć K. Ej, w tym meczu jest szansa na siedem K, bo jest Sage w sumie. Nie wiem, to chyba było bez sensu, że to rzuciłem trochę. No dobra, mamy planta, to jest najważniejsze. Ten smoke. A, bo Clove tam... Okej. Behind, behind.
Oho!
Last player Spike
Wow!
Ah, uh, left right, left right.
Item one.
My ult is ready.
Dobra, mam ulta.
Can someone heal? Can you raise me? Can you raise me? Or not?
Drop in a smoke.
Oh yeah! Monster on the loose!
Oho. O Boże.
Last player standing. Last player standing.
Ja pierdzielę. Próbuję, nie? Próbuję, ale mój team to jest kwas. Jetuwa ma jeden siedem już w tym momencie. O, Jett ma entry. Nice.
You had your fun. My turn.
One enemy remaining.
Last, uh, you have free plant.
I've got him, if you don't.
He's at one forty animal.
O, Jett zrobiła cztery K.
If you hit him one forty and it doesn't matter.
Dobra, let's go. Aha.
Drop in a smoke.
One more time, one more time. Seven. One heaven,
Right there.
To mogę chyba pikować, nie? O kurde. Dobra, muszę się popisać, bo nic nie zabijam. Taki ładny początek meczu miałem. Nice.
One enemy remaining.
O. Dobra. <laughs> Nie mam ulta, więc ja mogę się wystawić jakoś w sumie.
One enemy remaining.
No i się wystawiłem tak, że nawet ulta nie musiałem użyć. Dobra, jest sześć sześć, jest git. A lot steps.
One in mid. Nice. Uh, peek me, peek me if you got me.
I see one.
No nie, side, side, side. Ej, steps. O kurde, Bela. No nie, no nie mógł tego flasha pół sekundy wcześniej dostać.
Drop in a smoke.
Who's next?
Wiesz, to będzie B. Albo? Albo tutaj.
Spike planted.
Refreshing.
Ja pierdzielę, dobra.
One enemy remaining.
No peeking.
Mace? Nice. Dobra, let's go.
Jesus Christ. Nie no, ile tych fleszy dostanę na mordę!
Spike down A.
Gekko flash, Yoru flash, I S O, I S O wrażliwość. Wow, A-steps. Olej, olej, four down, one up. Nie, ja już nie wiem, nie gram na tym, pierdzielę, nie umiem, nie potrafię.
Many enemies spotted.
O! O! Dobra, ten Gekko jest mistrzem świata. Ten Gekko jest genialny.
One enemy remaining.
O mój Boże, Gekko! O, zabrał Ace'a. Dobra, spróbuję jeszcze jedną rzecz, ostatnią.
Why do we even try to aim?
Ej, a lot again. Oni to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta runda. Sześć rund z rzędu idą na to A. Ja tam puszuję z myślą, dobra, no nie ma szans! Nie ma szans, że ich już tam będzie. Nie, oni szóstą rundę z rzędu poszli na A.
On Euro.
Be clear. <laughs> Siedmia rund, si siódma runda z rzędu, guys. Siódma runda z rzędu. No sprawdził to!
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining.
Nawet awka nie mogę zabić. Nie zauważyłem tego awka, nie zauważyłem tego awka. No, they are going A again. Najnormalniejszy frag z Fantoma. Run and gun.
Nothing inside yet.
Spike down, attacker Spawn.
Spike.
One enemy remaining.
Should I rush?
Ah, he's headshotted, headshotted, low H P.
Nice.
No nie, zabrał mi. Ej, no zabiłem, nie poszli A i nagle zrobiłem trzy, prawie cztery fragi.
You will not kill my ally.
No nie. Nie, zesram się. No nie umiem! Nie wiem!
Last player standing.
Nie no, nie mnie!
Last player.
Nie! Zrezował i nie przypilnował nawet! O ile zakład, że zabraknie mi jednego E R, E, R R do D dwa? Ja jestem... Zakładam się z wami, czat, zakładam się z wami.
My turn.
One enemy remaining.
Wait, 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 don't put Wait.
I need to
No peeking.
Nice.
<laughs> Go defuse. Oh wow. Ale fajnie wyczekujemy tą clove.
Why am I saving?
Refreshing.
Either way, I think.
Drop in a smoke.
Okej. Boże, tylko nie mam overheala, ale mam reza.
Press two on A, I guess.
Uh, I have also, let me go first. Up, up, up.
Right here.
Oh! Close, close, close.
Remaining.
And last up.
Last player standing.
Proszę, proszę, proszę. Gekko, jesteś najlepszym graczem Gekko na świecie. Ten spike. O, nice try. Sage ma reza w ogóle już. Sage have res, by the way.
Seconds left.
One A, one A, one A.
Sage is low.
Nice. One more A.
One enemy remaining.
Nice.
Spike down A.
Nice, G G. Wygraliśmy! Dobra. Proszę! dwadzieścia dwa na plus chyba potrzebuję. Błagam, Riot Games. Nie róbcie mi przykrości i dajcie mi to D dwa. Proszę, proszę. Błagam. Dobra, pięć R R mi brakuje. Nie jest źle. Aha, Reyna bierze orba? Dobra. Jeszcze się spotkałem z tym, żeby Reyna orba brała. W sumie. To trzeba wejść tutaj już. O Boże.
Spike down.
Aha, wykryło mnie tutaj. No spoko.
Reloading.
Ja tam nie idę. Jezus.
Down B.
Na, jakby napaliłem się za bardzo na tego, jakby to ująć, yy, Ghosta. No ale mamy lurkującą Reynę, która z mojej drodze zgarnia trzy fragi, więc jednak ta Reyna jest super. Uwielbiam tą Reynę. Jest świetnym graczem. Od teraz kocham lurkujące Reynę.
Have one of these.
Two vents. One more.
Bo w smoku moim się schował w ogóle. Co jest? Widzieliście to, jak on tam siedział w tym smoku i nic nie widział, mu nogi było widać?
One side, guys. Phoenix side.
Tu heaven.
Uh, Sova's.
A, zgubiłem się.
Two heaven, one city.
One enemy remaining.
City less.
Dobra, przynajmniej żyje, nie?
Nice one.
Right, flashing right.
Cypher B.
Flashing backside.
Uh, one vents.
I bet.
One enemy remaining.
Last vents. Heaven maybe.
Spike down B.
Let's go! Wygrywamy to!
Nice, good job.
Szczerze mówiąc, Clove to jest jedna z najlepszych postaci, jaka wyszła w tej grze ever. Przysięgam, jakby nigdy mi się tak dobrze nie grał, bo wiecie, wychodził Harbor, no jakoś tak niespecjalnie ktoś tym grał, ja też, nie?
Main.
E, nie wiem, kto tam wyszedł dalej, I S O, trochę pograłem, dobry agent, ale nie jakoś dużo, nie? E, wychodził, e, kto tam jeszcze wychodził wcześniej? Deadlock, no Deadlock na przykład bardzo lubię pod względem, wiecie, jakby... Ogólnie uwielbiam Deadlock, ale no jest to słaby agent niestety, jest to bardzo słaba agentka. A Clove, jak odkąd dodali Clove do gry, ja po prostu gram, gram i gram i to jest... Mm, dziękuję Rajo za dodanie Clove do gry, naprawdę, dziękuję. Dobra, Phoenix spalił ulta. Heaven?
Vents.
Dobra, mam ulta.
Spike planted. My ult is ready.
Jest git.
Back like I never left. You had your fun. My turn.
No zabij ktoś, no daj te dziesięć H P więcej tej sowie komuś ktoś daj. A! Sowa ten H P. Nie zabiłem. My bad. Phoenix Heaven?
Dropping a smoke.
I can stun heaven for you too.
Heaven B. No nie mogłem go zabić.
I want of these.
Sova heaven. Reyna site.
That's a kill.
Minus eighty Reyna site.
No way, że tu nikogo nie ma.
Flash out.
Nice one. Heaven minus forty.
Not sorry.
Dobra, let's go! Budzimy się. Dobra, jest git. Bardzo git jest.
So where?
I'm coming, guys. Wait.
Two down.
Don't think this.
Thunder Heaven.
Back like I never left.
O, nie musiałem pikować, już byłem, już żyłem, bo zgarnąłem fraga. Niepotrzebny pik.
Switching sides.
Dobra, my też nie mamy Sage, ale...
My bad, Cypher.
O, bo, bo, bacha! To nieźle! Nikorp? To nie dron. Sprawdził? <laughs> Ale right clicka wyrwał na mordę. Cześć, Assassin.
Drop in a smoke.
Hey.
Critical hit.
I stun, I stun, I stun. By the way.
Bo w biegu, by the way.
Spike down A.
On, on będzie chciał tego Wandala wziąć.
Hey,
Chyba nie chce. Nie bierze tego Wandala. Dobra, to się wal. Dobra, clutch jeden versus pięć. Spoko.
Refreshing. Dropping smokes.
Aaaa! Dobra, mam ulta, ja po prostu wejdę. Chyba nie będę musiał.
My turn. Have a kit.
Nice try. I am better clove, sorry.
You numpty.
Oh!
Back like I never left.
Oni wiedzą.
From spawn.
Oni uciekli. I'm dead. No! No! Nie spodziewałem się, że on nagle się cofnie!
Remaining.
Bomb spawn.
Spike down. Attacker
Czemu on się nagle cofnął? Dobra, walczę o M V P. Muszę zrobić jakiś, nie wiem, Ace'a na przykład teraz. Prawie zrobiłem. Niewiele brakowało i bym zrobił Ace'a.
Site already, B. All three B.
One enemy remaining.
To below, nice. Ja tu siedzę, ja nie rotuję. Ja tu siedzę do końca rundy.
Spike down mid.
One more B.
Dobra, nieważne, oni wygrywają rundę właśnie.
One enemy remaining.
Tak?
S B, I think.
Okej, chciałem tu stać do końca i...
Maybe A, guys.
I know exactly.
<laughs> Naprawdę? Ale naprawdę? Stary, twój cały team się wywalił, a ty lurkujesz A?
Całego team się wywalił. No i tyle, G G! Mamy D dwa!
G G guys.
Defenders win.
Wracamy. Słuchajcie, pierwsza ranga już wita w tej serii do Immortala. Uwaga. Report feedback jeszcze! Let's go! Ktoś dostał bana! Dobra, słuchajcie, mamy to. Diamencik dwa.